Dzisiaj będziemy budować w tej w dziurze. Ta dziura dokądś może doprowadzi. Bo ja nie wiem, bo ja przed chwilą właśnie stworzyłem ten świat. No dobra, tylko ja to pouzupełniam. Czekajcie. O. To jeszcze ściszyłem. Może dom będziemy budować. Bo pójdziemy do Netheru i w Netherze zbudujemy fajowy, najfajniejszy dom. Dobra, to pójdziemy do Netheru jednak. Napiszcie w komentarzach, jakie bloki najbardziej wam się podobają. Mi się podoba ten, jak się nazywa. Diaks. O, diaksy mi się podobają. W komentarzach to i... No, w komentarzach. Chyba wiecie, gdzie są komentarze, nie? Nie można pisać w komentarzach. A! I dajcie łapkę w górę i subskrypcję, jak podobają ci się moje filmy. Ale nie wiem czemu, jak tu tak się zmieniły. Patrzcie na to, co ja mam w ręce, nie? Widzicie jakieś ziarno czy coś. A ja jestem takim ludzikiem, takim pieskiem, nie? Nie wiem czemu jestem takim. Ale jestem takim. Ten odcinek dokładnie nagrywam w poniedziałek. Mówię. Gdzieś tu jest ta lawa. Gdzie my zbudujemy domek? Gdzieś tu. Co on ma w ręce? Dobra, tu domek. Z tego, nie? Albo nie, z tego niezniszczalnego. Niezniszczalnego. To co to było te niezniszczalne? Było to, no. Nie, no, potrzebujemy TNT. No, bo to jest najlepsze do wysadzania. No nie, no dzisiaj będziemy wysadzać. Nie, nie będziemy tam budować. Bo tam jest rozbudowanie.
Ło, jak rozwaliło. Może to zbudujemy gdzieś tu, albo nie na portalze. Ciekawe, gdzie mam się tam wynieść. Co, zniszczył się portal. No, na przykład. Już w piątek zakończenie roku szkolnego. Rozumiecie to? A jak Koźlinka X to ogląda, to go pozdrawiam. I jak Mikołaj Juchacz to ogląda, to też go pozdrawiam. Znaczy nie Koźlinka X, bo on ma tak nagrane, znaczy nazywane. Ale tu tak, a nie wiem, czemu taki most zrobiłem. On ma Kuba. Dobra, Kubę Koźlińskiego, znaczy go pozdrawiam. Ale widzicie to, jakie to jest dziwne. No portal sam się zgasił, nie? Widzieliście kiedyś, że portal sam się zgasił w Netherze, jak wybudowaliście? Napiszcie w komentarzach, czy widzieliście. Koniecznie napiszcie. Dawno nic nie pisaliście w komentarzach, w ogóle nic nie piszecie. No piszecie nieraz. A jak wy piszecie, to tu jest tak. W ogóle wy nie piszecie, no. Już się wybuchło. Ale się wybuchło. Ja to tu się zostanę. Gdzie jest ten portal Endu? Dobra, to my idziemy do normalnego świata. Jak będę, to się widzimy ponownie. Dobra, już jestem. No dobra, to gdzie się budujemy tu? Nie wiem, czy my się w ogóle będziemy budować.
Lama w jaskini by się budowaliśmy. Wątpię w to. A, no właśnie. Dzisiaj wam pokażę też, jak zrobić fajną skrytkę w Minecraft. Bo tam też był taki fajny. Okej, tam nie musi tam być. Nie musi być to TNT. Tylko może być na przykład tak. To będzie takie krótkie. To, no to będzie może krótkie. Prawda, tu nie będę kładał skrzynki, bo to by musieliście głębsze zrobić, nie? Tu pistony kładacie naokoło, to robicie czerwonym proszkiem. Tu na przykład kładacie dźwignię. Czekaj. Tu gdzieś, tu musicie doprowadzić ten czerwony proszek. No i będzie. Już będzie. No to chyba tym już będziemy kończyć. Tu tylko podpalimy ten portal do endu. No, tylko wybuchniemy ten świat, o tu. No i gitara. Na razinko.